Dzisiaj porozmawiamy o tym, co wypuściło OpenAI w swoim 12-dniowym wypuszczaniu nowości, ale przede wszystkim skupimy się na <laughs> lepszej konkurencji od OpenAI, którą wyprzedza Google. Nasze stare, dobre Google daje darmowe narzędzia, którym dzisiaj wejdziemy w nie trochę głębiej. Opowiemy, jak wygenerować własny podcast, gdzie możemy sami wejść i dołączyć się do rozmowy dwóch osób. Dodatkowo przetestujemy nowe modele.
Przede wszystkim pokazujemy nowy model od OpenAI, O1, już nie O1 Preview, jakie mamy nowe możliwości w czacie GPT, a także jakie mamy nowe modele, nowe możliwości od Google'a, bo jest tutaj teraz poważny konkurent dla OpenAI i świetne możliwości, które możecie bezpłatnie wykorzystać, bezpłatnie przetestować.
Ja nazywam się Daniel, a to jest Kuba.
Kuba.
I to jest podcast Daniel i
Kuba. Surprise! Zaskoczenie. <laughs> Zapraszamy.
Witam Cię na kanale Daniel Dzisiaj porozmawiamy o dwóch najważniejszych firmach w świecie AI.
i Kuba. No właśnie, jakie to te dwie firmy? Bo pierwsza to na pewno OpenAI, twórcy czata GPT.
Wcześniej też był Anthropic, Claude, dużo o nim mówiliśmy, ale teraz na prowadzenie wychodzi Google. To, co oferuje Google, to jest mind-blowing. I dzisiaj Ci pokażemy, z czego możesz już korzystać, a najlepsze w tym wszystkim, Kuba, jest to, że te narzędzia są darmowe. Większość z nich przynajmniej.
Tak, może troszkę takiego kontekstu, bo na Advent, można powiedzieć, OpenAI zrobiło takich 12 dni, kiedy codziennie coś nowego ogłaszali. No a tutaj wjechało Google na białym koniu i pokazali swoje modele różnego rodzaju, które są naprawdę bardzo dobre. No i wychodzi na to, że Google trochę tak jakby odrobiło lekcję i czyżby Google wracało do gry? No, przekonamy się, natomiast chciałbym Wam pokazać, co konkretnie dostaliśmy od strony OpenAI w czacie GPT, z czego już teraz możecie skorzystać, a też w porównaniu do tego, co dostaliśmy od Google.
Super. Zaczynamy w takim razie. Z tego, co widziałem, co uruchomiło OpenAI chyba w pierwszym dniu, to uaktualniło modele. O1 już nie jest preview, tylko jest O1, tak?
Tak, zobaczcie, tutaj jesteśmy na czacie GPT. No i teraz w momencie, kiedy macie jakąkolwiek płatną wersję czata GPT, czyli to jest Plus, Team, Enterprise albo Pro, a o tym sobie za chwilę powiemy, no to mamy tutaj do wyboru właśnie modele już nie O1 Preview, tylko mamy O1. No i to jest pierwsza taka duża zmiana. To jest model, który myśli za kulisami. To jest jeden z takich modeli, które powiedzmy, no wiemy o tym, że tam jest jakiś tak zwany reasoning, czyli takie myślenie modelu, które ma miejsce, zanim my dostaniemy odpowiedź.
Trochę taka autorefleksja.
Tak, można tak powiedzieć. No i możemy tutaj wpisać sobie wiadomość do czatu GPT, żeby sobie przypomnieć, w jaki sposób to działa, pokazać, w jaki sposób działa to w przypadku O1. No i możemy tutaj wpisać takie polecenie.
Chciałbym. Ojeju, Daniel, to może ty, bo ty jesteś na tej klawiaturze bardziej biegły. Chciałbym przygotować e-book o tematyce AI i ChatGPT. Nie ChatGPT, <laughs> okej, ChatGPT. Zaproponuj krok po kroku, co powinienem przygotować i jak podejść do wyboru tematyki e-booka. Mamy sobie teraz takiego prompta, wysyłamy go do O1, czyli najmocniejszego modelu, jaki mamy obecnie dostępny w ChatGPT, w tym przypadku ChatGPT+.
A i szybko mega zadziałało.
No, bardzo szybko. Także zobaczcie, że.
A nie, bo to jest myślenie jeszcze. Ja mam chyba. Czekaj.
No nie, no to już jest odpowiedź, którą dostajemy.
Serio?
No zobacz, ale to dzisiaj mega szybko zadziałało. Pewnie po południu będzie działało trochę wolniej, jak już w Stanach będą też korzystali z tego.
A kliknij na jego proces myślowy. A, brak szczegółów danych. Nie możemy mieć do tego dostępu. Ciekawe.
No dziwne.
Zazwyczaj mieliśmy dostęp do myślenia, ale mniej więcej widzicie, jak to działa, bo też testowaliśmy, sprawdźcie poprzednie rzeczy.
Tak.
Tutaj po prostu znika te preview i zyskujemy pełen potencjał modelu O1. Do tego jeszcze wypuścili jeszcze mocniejszy model niż O1, który się nazywa O1 Pro.
Tak, zobaczmy sobie tutaj, widzicie, że no ta odpowiedź jest taka bardzo rozbudowana, to jest takie charakterystyczne dla tych modeli O1 Mini, O1 Preview, który już teraz jest zastąpiony przez O1. Zobaczcie, że tutaj mamy też te O1 Mini, jest to model szybszy w rozumowaniu, a wcale nie jest o wiele gorszy od tego O1 w wielu zastosowaniach. Dlatego jak Wam wolno działa O1, no to wtedy warto sobie skorzystać z tego O1 Mini i może w niektórych zastosowaniach nawet będzie dla Was bardziej przydatny niż ten model O1. A tak jak Ty wspominałeś, Daniel, jest też model O1 Pro, który mamy dostępny w planie Pro, który kosztuje jedyne
$200.
$200 miesięcznie. Także to jest teraz taki top, top model, który możemy mieć do dyspozycji, aczkolwiek nie najmocniejszy model, który został ogłoszony od OpenAI, bo został ogłoszony model parę dni temu O3.
Prawie 1000 złotych. Przeskoczyli w ogóle O2.
Wiesz co, pewnie dlatego podejrzewam, że jest taka sieć komórkowa O2, na przykład w Wielkiej Brytanii i być może były tu jakieś, wiesz, prawa autorskie.
A, rozumiem. Mhm.
Tak, takie jest moje podejrzenie. Także no mamy teraz ten model O3 ogłoszony, który będzie za jakiś czas dostępny. Na razie ten najmocniejszy, który jest dostępny, to jest O1 Pro.
Tylko chciałbym, żebyś powiedział o O3 to, co powiedziałeś mi, zanim zaczęliśmy nagrywać, że O3 najprawdopodobniej już jest CGI to się, nie, CGI to jest to do nagrywania, a to jest AGI.
AGI, czyli Artificial General Intelligence.
Czyli że w ogóle zadań, takim zbiorze zadań, oczywiście zależne od tego, jaki test zostanie wykorzystany do przetestowania tego, ale że jest to model taki, który potrafi wykonywać je na poziomie przeciętnego człowieka. I model O3 jest podobno pierwszym modelem, który no już spełnia te założenia i przechodzi te testy właśnie, jest pierwszym modelem, który można określić AGI.
Ale jeszcze jest niedostępny. Ja przelecę jeszcze, Kuba, przez kilka nowości, które OpenAI wrzuciło, żebyśmy przeszli do mięsa, do Google, gdzie będą narzędzia, z których możecie już korzystać i one są świetne. Bo nie każdy ma płatnego OpenAI.
Tak.
W momencie, kiedy płacicie jednak tą subskrypcję, wystarczy nawet te $20, macie też dostęp od brawo, brawo do Sory, czyli do tego, o czym rozmawialiśmy, do generowania wideo. Ja się chwilkę tym bawiłem, ale przyznam szczerze, jestem zawiedziony wynikami. Przetestujemy różne modele wideo dla Was, nagramy taki film, ale dzisiaj się tym nie będziemy zajmować. Więc...
Jeszcze jedna rzecz dotycząca czatu GPT, o której nie powiedzieliśmy. Pojawiła się taka funkcja Projects. Zobaczcie, mamy takie projekty. To jest coś podobnego do Perplexity, do Claude'a można też powiedzieć. Trochę zbliżone do samych GPT-sów.
Jak plusik naciśniesz.
Jak klikniemy plusik, to możemy sobie stworzyć taki projekt, Daniel i Kuba w tym przypadku. I wtedy to jest taka jedna przestrzeń, w której możemy prowadzić różne konwersacje, które mają wspólne pliki i wspólną instrukcję kontekst. Zobaczcie, że mamy tutaj dodaj instrukcję, dodaj pliki i możemy mieć różne czaty, które tutaj się będą pojawiały.
Możemy nawet przeciągnąć. Możemy na przykład sobie ten czat przeciągnąć. To jest taki folder, do którego możemy lepiej porządkować sobie wtedy czaty i całą resztę.
Czaty. Super, bardzo fajne zastosowanie i jeśli przytłacza Was to, jakie teraz możliwości są w czacie GPT i chcielibyście bardziej dogłębnie je poznać i lepiej wykorzystywać czat GPT w 2025 roku, także w tej wersji bezpłatnej, to zachęcamy Was do pobrania e-booka, bezpłatnego e-booka, do którego link znajdziecie w opisie, a tam wszystkie możliwości, jakie ChatGPT, wszystkie możliwości, jakie aktualnie czat GPT daje i które możecie wykorzystywać w swoich biznesach, w swojej nauce, w swojej pracy.
I to aktualne, co jest ważne.
To po pierwsze, a po drugie, będziemy tego e-booka na bieżąco aktualizowali, także zawsze znajdziecie tam aktualne możliwości czatu GPT, z których możecie korzystać, czy to właśnie w bezpłatnej wersji, czy w płatnej. Link w opisie.
To też daje fajną wiedzę, czy warto kupić czata GPT, czy wystarczą nam darmowe funkcje, ponieważ kolejne nowości, które OpenAI wrzuciło, to jest to, że w darmowej wersji mamy już Search GPT, czyli to, co robi Perplexity.
Tak.
Mamy też Canvę w darmowej wersji. To o Canvie też rozmawialiśmy już, Canvas, nie Canvas, więc trochę tych opcji jest.
Canvas.
Ja jeszcze tylko wrócę do Sory.
Ponieważ ten pakiet $200 wydaje mi się, że to jest dla osób, które będą głównie chcieli korzystać z Sory, bo ja nie widzę zastosowania jeszcze O1 Pro za bardzo.
Okej. A jak to wygląda, że jak masz dostęp do tego czata GPT Pro za $200, to masz dostęp do Sory wtedy, tak?
Przy moim też, przy tym 20-dolarowym, ale mogę generować tylko do 720p i tylko maksymalnie 10-sekundowe filmiki.
Okej. Filmiki, okej.
A w momencie, kiedy płacimy $200, możemy generować 20-sekundowe i w HD.
No kurczę, no płacenie jednak 1000 złotych około za dostęp do czatu, no to już trzeba mieć z tego jakieś takie realne, naprawdę namacalne korzyści, nie?
Tak. Bardziej mi się tu wydaje, chodzi o Sorę niż o czata.
Okej?
Ale podobno są jakieś limity, ja jeszcze tych limitów nie osiągnąłem, a dużo rozmawiam z czatem, więc mnie te limity jakoś nie dotykają, a płacę te $20, nie 200.
Okej.
Dobrze, więc myślę, że tyle z OpenAI. Resztę znajdziecie jeszcze w e-booku. Tam będzie też rozróżnienie, czy to jest darmowa funkcja, czy płatna. I w sumie tyle.
Tak, myślę, że jeśli chcecie tak naprawdę zgłębić to narzędzie i wycisnąć maksimum możliwości, a na przykład nie wiecie, czy warto jest płacić za nie, czy nie, no to ten e-book to taki must have do przeczytania, zwłaszcza że za darmo to uczciwa cena. <laughs>
Super, lecimy dalej. Google, ponieważ kurczę, Google zaczęło prowadzić w różnych rankingach z modelami. Dlaczego? Dlatego, że wypuściło nowe modele i do tego możemy je przetestować też przez miesiąc całkowicie za darmo, nawet te najbardziej zaawansowane.
Strona, którą Wam mega polecam do sprawdzenia, to jest aistudio.google.com, czyli to jest ta strona, którą teraz tutaj mam otwartą i zobaczcie, to jest Google AI Studio, do którego wystarczy, że macie założone jakiekolwiek konto Google i możecie tutaj sobie z takim modelem od Google konwersować. No i do tej pory mieliśmy takie modele Gemini czy Gemini 1.5, które ok, nie były złe, bo na przykład 1.5 Pro był całkiem fajny, 1.5 Flash, Flash 8B może były no, słabsze, natomiast teraz dostaliśmy od Google'a modele 2.0 i przede wszystkim sprawdźcie sobie model Gemini 2.0 Flash Experimental i Gemini 2.0 Flash Thinking Experimental i ten model Thinking, czyli myślący, to jest bezpośrednia konkurencja dla modeli O1 od OpenAI.
Wiesz co, ja bym skopiował nasze zapytanie, które dawaliśmy tutaj do OpenAI i zobaczmy, co on nam powie przy modelu Thinking i jak długo mu idzie myślenie. Czy to będzie tak samo szybkie? A czekaj, bo tutaj daję instrukcję, a ja nie chcę instrukcji dać, tylko chcę dać polecenie. Mamy tutaj model ustawiony, lecimy, run. Myślał, myśli jeszcze. Ok, a czy możemy zobaczyć proces myślowy?
Tak, powinniśmy móc zobaczyć cały proces myślowy i to jest ta różnica też pomiędzy O1, no bo O1 jak nam pokazuje ten proces myślowy, to on jest taki bardzo zdawkowy, a tutaj mamy pełny proces myślowy właściwie, który możemy sobie podejrzeć w przypadku 2.0.
Super. Podejrzeć.
Okej, super.
Także schowamy sobie te rozmyślania jego. No i mamy już tutaj też odpowiedź. No tak jak widzimy, mamy tutaj też pierwszy krok, kolejne jakieś podkroki. Jest to podzielone na sekcje. I teraz warto sobie porównać na przykład na Chatbot Arenie. Wystarczy, że sobie wpiszecie Chatbot Arena i tam możecie sobie porównać dwa modele. Może tam jeszcze nie być O1, natomiast możecie sobie porównać.
Jest już.
Jest już O1? No to super, no to genialnie. W takim razie polecamy Wam Chatbot Arenę. Link też znajdziecie w opisie do Chatbot Areny i tam możecie sobie porównać O1 i porównać sobie też, jakie informacje, jakie odpowiedzi dostaniecie od Gemini 2.0. Także, no, zwłaszcza, że tutaj też możecie bezpłatnie skorzystać z Google AI Studio, także bardzo to polecam. Zobaczcie, że wygląda to też to bardzo tak sensownie pod kątem takiego interfejsu. Dosyć już wszystko jest to przyjemne. Mamy tutaj oczywiście też takie funkcje jak na przykład galeria promptów, biblioteka z dostępem do Google Drive'a, są już tutaj te integracje. Mamy takie aplikacje, można powiedzieć, czy dodatkowe możliwości Gemini
To jest model multimodalny, więc
i multimodalne, tak, i multimodalne możliwości, także możemy też tutaj rozmawiać, możemy pokazywać nasz ekran, ale kolejna mega fajna funkcja, która tutaj jest, to jest to, że możemy naszą kamerką pokazywać Gemini tak jakby na żywo nasze otoczenie i będzie to rozpoznawało, będzie z nami rozmawiało na ten temat. Także to jest mega, mega fajna funkcja.
okej.
No co, możemy pokazać nas po prostu, tak?
Mam nadzieję, że wtedy się nie pojawi nagranie. Hej, Jim, co widzisz teraz na ekranie? A, co widzisz teraz na ekranie? Czy jesteś w stanie powiedzieć? Nie wiem, czy to zadziała nam.
Wiesz co?
No.
No dobra, spróbujmy.
Co widzisz? Aha, no tak, bo nie słyszy nas.
Widzę nagranie, na którym jest osoba mowiaka. Osoba ta siedzi w pomieszczeniu i wygląda na to, że rozmawia z kimś.
Okej.
To jest jakiś taki ukraiński, chyba nas źle zrozumiał.
Jakiś taki dziwny akcent. Możemy spróbować w takim razie po angielsku. Okej. Co widzisz? Opisz też otoczenie. Okej, może po angielsku powinniśmy zapytać, bo się miałem to po angielsku napisać. What do you see? Describe people and surroundings. Okej.
I see a person sitting in a room. The person appears to be talking to someone. The room is plain, and there isn't much to describe besides the person and the simple background.
Okej.
Okej, no nie jest to jakieś może super, ale popatrz, w jakim to już fajnym kierunku idzie, nie?
Tak, można na przykład może udzielać korepetycji na żywo, widzieć, co my piszemy, od razu pytać go, ej, czy dobrze rozwiązałem to zadanie.
Że
Myślę, że to jest super.
No dobra.
Google AI Studio, bardzo Wam polecamy do przetestowania.
Polecamy.
Druga rzecz, o której już robiliśmy w ogóle osobny odcinek, to jest Notebook LM, a teraz Notebook LM wszedł na jeszcze wyższy poziom i to jest genialne narzędzie do tego, żeby się uczyć, żeby wrzucać materiały. To mogą być materiały tekstowe, mogą być pliki, PDF-y, to mogą być linki do YouTube'a, to mogą być też pliki dźwiękowe, które tutaj wrzucamy i na temat tych źródeł możemy z Notebook LM rozmawiać, a Google przy okazji opublikowania nowego modelu Gemini 2.0 Flash wrzuciło też go do Notebook LM i Notebook LM, co ważne, też jest bezpłatny. Możecie sami sobie przetestować, tworzyć właśnie takie notesy swoje, tak jak tutaj, wrzucać tam źródła, z którymi chcecie rozmawiać, z których chcecie wyciągać jakieś istotne informacje i też się z nimi uczyć.
Tutaj też co jest, jeśli ktoś mówi po angielsku, jest super sprawa. Pokazywaliśmy Wam, jak opowiadaliśmy o Google Notebook, o tym, że tworzą podcasty. Teraz możemy z nimi rozmawiać, możemy być trzecim głosem i rozmawiać z dwoma jeszcze innymi postaciami na temat naszych notatek.
Trzecim uczestnikiem podcastu, tak żeby to uporządkować. Wrzucicie źródła, możecie wygenerować w języku angielskim podcast, gdzie dwie osoby rozmawiają ze sobą na temat tego źródła, które wrzuciliście, a teraz jeszcze wy możecie być tym trzecim uczestnikiem tej rozmowy. No to to jest w ogóle kosmos jak dla mnie. Okay.
Pokażę Wam jeszcze jedną funkcję związaną z tym, że możecie rozmawiać interaktywnie. Musimy wczytać rozmowę, to chwilkę potrwa. Po lewej zwróćcie uwagę, że tu są źródła. To jest akurat wywiad, który prowadziłem na temat medytacji i psychoterapii.
Ever feel like your mind is a web browser with like 20
Poczekaj, zatrzymaj. Czyli po lewej mamy dwa źródła. Jedno to jest źródło dźwiękowe, drugi to jest tekst. I teraz ty generujesz podcast, dwie osoby rozmawiające ze sobą w języku angielskim, możesz dołączyć jako trzecia osoba.
tabs open, all while it's running a virus scan?
Tak jest, i się zapytać.
To that trap. Early on, I used meditation to bypass uncomfortable emotions. It felt like this handy tool to just shove them under the rug.
Ok, i tu są te dwie osoby, które rozmawiają. Przyznam szczerze, teraz zgasło mi. Tutaj jest takie, powinien być taki przycisk w wersji beta.
No bo to jest już stara, zrób podsumowanie audio, wygeneruj nowe. Tutaj masz podsumowanie audio. Ok. Ok, i teraz Daniel kliknął podsumowanie audio, jest generowana ta rozmowa i miejmy nadzieję, że za chwilę będziesz mógł do tej rozmowy dołączyć.
Ok. W momencie, kiedy się wygeneruje podcast, zwróćcie uwagę, że mamy tutaj nowy przycisk tryb interaktywny beta.
Mhm.
Powoduje to to, że będziemy tą trzecią osobą, o której Kuba powiedział. Klikamy i dwóch prowadzących już jest tutaj. Na razie oni powinni zacząć rozmawiać.
No, daj play.
Hey everyone, welcome back for another deep dive.
Zobaczymy, czy to
Today we're going to be talking about something that I think a lot of people are curious about: the connection between meditation and therapy. Now, we're lucky enough to have an expert with us today who can shed some light on this topic. They're a longtime meditation teacher and a practicing psychotherapist, so they bring a really unique perspective to this conversation. Whether you're a seasoned meditator, totally new to therapy, or just kind of interested in learning more about the mind, I think you're going to find this deep dive really insightful.
It's great to be here.
So, to get us started, let's
Okej.
Okej, to
define our terms a bit.
Zobaczymy.
When you say meditation, what exactly
<clears throat> tak, dołączmy od razu.
Okej.
do you mean, and how does that do? Oh, hey, welcome. What's up?
Hi, can you tell me what is meditation first?
Absolutely. That's a great question, and it's something we should definitely clarify.
Yeah, it's important to have a shared understanding.
Okay, so let's unpack this. Meditation can be a lot of different things to different people.
O, i jest ta interakcja.
What's fascinating here is that at its core, meditation is really a method for
Zobaczymy. Dobra, no to co się tu teraz zadziało?
Mogłem przerwać tą ich dyskusję, tą rozmowę, tak, i poprosić o konkretną rzecz, którą na przykład nie rozumiem z tej ich rozmowy.
Mogę się włączyć tak jakby w rozmowę dwóch osób.
Na przykład chciałbym, żeby zanim zacznę mówić o medytacji i psychoterapii, na początku mi sprecyzowali, czym jest medytacja. Więc
Super, no mega. Generujemy na podstawie źródła lub źródeł podcast, dwie osoby, które ze sobą rozmawiają i możemy się w dowolnym momencie włączyć do tej konwersacji i podpytać o coś, czy coś uzupełnić. Mega.
zajebiste działanie. Mamy też kilka nowych funkcji od Google do generowania grafiki, ale tym też zostawmy to sobie na kolejny odcinek.
Czy zostawmy to przede wszystkim dlatego, że część z tych funkcji nie jest dostępna w Unii Europejskiej, w Europie, w Polsce
No, potrzebujemy API. Znaczy nie API, tylko...
nie ma dostępu do tych niektórych funkcji z tego powodu, że no mamy takie, a nie inne regulacje i tak jak nie ma dostępu normalnego do Sory na przykład, tak też nie ma do generowania wideo czy generowania obrazów przez Google.
Znaczy, jest VPN, który świetnie się sprawdza i można mieć do tego dostęp, ale no, minusem VPN-u jest to, że internet dużo wolniej działa, więc niestety generowanie później jest dużo wolniejsze.
Także dzisiaj skupiliśmy się na tym, co możecie realnie samemu już przetestować, wdrożyć u siebie, z jakich narzędzi możecie już teraz skorzystać. One i tak moim zdaniem są mega fajne. Polecamy Wam sprawdzić Google'a, dać teraz znowu szansę Google'owi.
I kto jest zebeściak?
W końcu nadszedł ten moment, kiedy dowieźli.
Ale już nie sprawdzałem się jako wyszukiwarka, nadal Perplexity jest lepsze, muszą się tam jeszcze postarać jako wyszukiwarka, to od czego zaczęli, ale wykorzystajcie też darmowy miesiąc, żeby wykorzystać te najnowsze modele, które są dostępne. Pobawcie się tym, w razie pytań, wątpliwości piszcie, odpowiadamy na wszystkie rzeczy w komentarzach. Subskrybujcie, zostawiajcie lajka, piszcie komentarze. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
I pobierajcie e-booka. To dla Was od nas taki prezent, można powiedzieć, trochę świąteczno-noworoczny.
<laughs> Ciao!
Cześć!